Halo, halo, witam bardzo serdecznie, ja jestem hajtv i na samym wstępie chciałem wam mega podziękować za wczorajszy odcinek, zrobiliście mega, mega dobrą robotę. czternaście tysięcy wyświetleń, do tego dwa i pół tysiąca łapek w górę. Tak się umawialiśmy, każda łapka w górę to jeden V-Bucks dla was. Dodatkowo na każdym odcinku dokładam od siebie tysiąc V-Bucksów, więc wczorajszy odcinek to jest giveaway na trzy i pół tysiąca V-Bucksów. Postanowiliśmy na live'ie, że dwie osoby dostaną skina za tysiąc pięćset plus jedna emotka. Wyniki z wczorajszego odcinka pojawiają się na dole. Gratulacje. No i oczywiście widzowie, ja od siebie na ten odcinek wykładam tysiąc V-Bucksów. Ile łapek dobijecie, tyle dorzucę jeszcze na jutrzejszy odcinek. Także pamiętajcie, jak chcesz brać udział w losowaniu, to łapka w górę, sub na kanale, dzwoneczek, tutaj przycisk subskrybuj. Także klikaj w niego, bo warto. Codziennie odcinki o siódmej rano. Do tego live'ik, na którym też w-, losujemy skiny, dlatego warto. No i słuchajcie, wraz z ekipą organizujemy konkurs na fotel gamingowy od Diablo. Cztery proste zadania, zerkajcie w opis, druga linijka w opisie. Warto też brać udział w, właśnie w losowaniu na fotelik. Trzeci raz standardowo, słuchajcie, za obejrzenie całego materiału Paysafe Card dwadzieścia złotych do odebrania dla ciebie. Tutaj się wyświetla pierwsza liczba Paysafe Carta, tutaj druga, obejrzyj cały materiał i z biegiem wydarzeń będą się cyfry pojawiały na ekranie. Oglądaj uważnie i zgarniaj Paysafe Carta. Tyle z ogłoszeń parafialnych, lecimy z odcinkiem, let's go!
Nie mogę podnosić broni, nie.
Jak to nie możesz podnosić broni? To weź sobie...
No jest coś zbindowane, tylko gdzie to jest teraz? Szybko.
Eee, no skróty klawiszowe, podnoszenie broni.
Skróty klawiszowe.
O Jezu, mam tom.
Już patrz.
Ty, mam bossa, stary.
Mam tego.
Dobra, leży, leży!
Nice.
Michael, musisz mi pomóc, stary, bo mam taką lipę.
No nie mam jak.
<laughs> Mam taką lipę, stary. Mam, mam... No dobra, mam...
No ja nic nie zrobię, serio. Nie wiem, nie umiem tego.
Dobra, jednego... A! A! Dobra, leży. Co chcesz, y, spiderka czy... O Jezu, jakie turtle. Spiderka czy... Ktoś płynie wodą.
Mhm.
Spiderka czy... E, Skara.
Skara, skara.
Dobra, te są chłopy, te się biją. To ja ci mogę dać Skara, jak chcesz.
Dobra.
Już teraz nawet.
To idę do siebie.
Dobra. Tutaj są chłopy poturtlowane.
Yy, wychodzi chłop. Widzisz go? Za skałą jest.
Tak.
Robię mu jesień sztuka średniowiecza. Leży.
Leży, leży.
Brawo, brawo. Yy, shot.
Jakbyś miał to ammo do M K też.
To ci daję, to ci daję ammo. Yy, czterdzieści ammo do M. Bo już więcej nie mam, stary.
Dobra, dobra.
Nie wiem, czy to nie są powtór... Nie, no czysto jest. Dobra, chyba wszystko. Możemy lecieć do sejfu.
Tak, tutaj no.
Na bank kampią przy sejfie.
Schodzę tu.
Masz?
Nie, nie ma nikogo. Dawaj, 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 dawaj.
No idę, idę. Możemy tutaj zabudować, otworzymy sobie. Dobra, gitara. Ile masz fragów? Dwa, nie?
Jed- jednego, jednego.
No ja też jednego. Pokazuje nam, że mamy jednego. Ale tam tak fajnie gości obiłem do zera. E, potki.
O, pompa.
Czemu oni nie wjeżdżają w nas?
Nie wiem. Może ich tu nie ma po prostu.
Nie no, są na bank, na bank są. Słyszałem ich.
Dobra.
Na bank. Rękę sobie daję uciąć.
Strefa też jest taka.
Dobra, możemy walić tym kiblem, ale trochę się cykam.
Dobra, dawaj.
Dobra.
Raz się żyje.
Idę, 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 idę za tobą.
Czysto.
Git? Okej. Okay. Ja, ja już rozkładam tutaj.
Chyba, nie? Dobra, idę.
Na rekinie mało... Ej, goście, gościu, mam.
Okej, okej, lecę.
Mhm, on sam. On za bardzo nie wie, co się dzieje. Nie, we dwójkę są. Laseruję gościa. Biało, biało, na hita jest, na hita jest.
R P G puszczam.
No to dawaj, ja jestem mu na boksie. Leży.
Leży, leży. Drugie jest tutaj.
Jezu, podniosło mi go.
Dostał. Krak.
Okej.
On ma zero. Pobiałem, odklasowali.
Ale kto to skolapsował?
Nie wiem.
A ty żyjesz, na chillku.
Żyje, żyje, tak. Przed nami.
Ale ja jak... Ale gdzie? Kurde, ja nie wiem... A tam, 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 Michael.
No właśnie.
Tam, dawaj launchpada, ty masz jeszcze jednego. To rozkładaj.
Dobra.
I ciśniemy. O nie.
A, fajnie, że mi masz, masz.
Dawaj, dawaj. Dobra. Ale no nie no, zako- ale jest tutaj, jest tutaj, na blisko.
A jest.
O nie, za, za, o dostałem.
Okej. O, kolejny. O, sklep.
To ja, to ja.
Dobra. Leży.
Dobra.
Kolejny, dostał.
A je, gdzie?
Tutaj. Leży.
<laughs> Michael, ja to jestem niepotrzebny. Dobra, ale skara miał przynajmniej. Dobra, ja się odpalę w lejcie. Nie mieli launchpada już, nie?
Nie, nie, nie.
A masz dużą potkę?
Nie ma. E, tak, masz.
Kurde, Michael, jak ty sobie kasujesz wszystkich na pyrę. Dobra, te fragi się nas nie trzymają. Nie ma nikogo. Nawet na kinie, stary.
Lipton.
Ty, w krzaku tam kampi! Ja pierdzielę, ale jaja! Nie wiem, jak ja go dopatrzyłem. Tekstury mi się zbugowały i zobaczyłem gościa w krzaku, który kampi. Jak, jak, jak...
To dawaj sobie.
Jaki wallhack w ogóle? Biało. Yy, dwadzieścia H P ma. czterdzieści H P, sorry.
Okej. Ja go z daleka stoję.
Yy, ej, jeszcze jeden w krzaku jest.
Okej. Idę dopiero, trzymaj się.
No, yy, okej, jeden jest w krzaku. We, we dwójkę mnie atakują, we dwójkę mnie atakują, we dwójkę mnie atakują.
Idę, ja idę dopiero. R P G impulsem. Leży, dostał snajpę chyba.
No, on, on miał czterdzieści H P. Pomożesz mi? Podmienił mi ścianę.
Tak.
Ja pier... We dwójkę mnie zaatakowali, Michael. Ja... Plecy, plecy, Michael. Brawo, Michael. Masz spiderka, stary. Chilla, chilluj, chilluj.
Dobra.
W końcu mi podmienił ścianę. Ale w ogóle, co za ludzie kampią w krzakach? Bierz spidera i kurde, leć mnie odrodzić na tę agencję.
Chore.
Dobra, Michael zawsze wykieruje.
No.
Nie mieli launchpada.
Nie mieli właśnie, nie.
Kurde, żeby nikogo na agencji nie było. Proszę, żeby nikogo nie było, bez kitu. Zawsze muszę się wyłożyć tak beznadziejnie. Ja nie mogę. Jest, są goście, są goście, Michael.
Co?
E, e, koło busa, koło busa, koło busa. E, dasz, o, widzi, widzi.
Widzę, no no. Oni sobie pójdą, poczekaj.
No, no, pójdą sobie, no. Jeszcze tam launchpad jest.
Czy tam kolejny? Dobra, oni się będą bić, to teraz muszę.
Ta. Wyrzucisz mi spiderka i ten, jakieś ammo, dobra?
Tak. Dobra.
Skampi się na przykład gdzieś, stary, a ja, a ja, a ja szybko polecę i szybko wrócę.
Dobra.
Chwila, moment i jestem. Zaraz będę.
Masz tutaj macu trochę.
E, to ja Michael zywy na, na dziesięć sekund.
Dobra. Uch.
Dobra, już jestem. E, już możesz do nich normalnie, stary, legalnie walczyć z nimi.
Tu gdzieś byli, to jest launchpad w ogóle. Tutaj.
Dobra, jestem.
Hmm.
Czyli oni gdzieś tutaj kampią, ta?
Tak. O, są przed nami.
A widzę. zero, dwadzieścia trzy.
Mhm.
Mamy tego. E, kolejny leci, kolejny leci.
dwadzieścia trzy. Dobra, podnoszę, podnoszę, chill out.
O.
Mam tego launchpada.
Tak. To apteczkę wal od razu.
Przylecieli, ale zdążę się podnieść na chillku.
Tak. Dobra, ja się leczę od razu apteczką.
E, teraz zjeżdżam stąd, stary.
Okej, okej.
Tym launchpadem. W lewą stronę odbijam.
Okej.
Chcesz potki albo coś?
Ja mam, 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 wszystko mam.
Dobra, to ja wjeżdżam, wjeżdżam na dach kina.
Git. Okej.
Dobra, jest przypał. U mnie ma gościu biało.
Dobra, jestem już pod tobą.
Tutaj jest gościu.
Okej.
Ale oni do ciebie prują, ta?
Tak. Jeszcze jedną apteczkę wezmę.
Dobra, chill out.
Czy chcesz?
Nie, nie, pi, pi, znaczy wał.
Dobra.
Oni wszyscy wjeżdżają na kino.
Mhm.
dwadzieścia trzy. Pod nami chłopy, pod nami chłopy. Wjeżdżają na nas.
Tak, w krzakach.
siedem.
Dobra.
Masz, masz R P G, da?
O, u mnie jest chłop. O, to twoje. Sorry, sorry.
Sorry, sorry.
U mnie jest. Krak. Dwóch jest na mnie.
U mnie ma biało, u mnie ma biało.
Ja się leczę. Jeden też ma zero.
Leży u mnie.
Nice, idę już.
Podnoszą się, podnoszą się u mnie.
Łamię go. Dobijam ci go. Dobiłem.
Yy, u mnie ma biało.
Okej. Podmieniam go. Moje. Dużo go. Jest tutaj.
Nie, nie, ja nie wiem gdzie.
Leży, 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 leży.
Leży, ta? Okej.
Tak, zabiłem. Dobra.
Które prują do mnie z tych awów. E, mam launchpada, byczku. Coś potrzebujesz, duż, dużej potki potrzebujesz, ta?
Okej. Tak, biga, no.
Kurde, nie mam. <laughs> Wszystko mam, ale nie mam biga.
Mm. Jakiegoś fragensa trzeba będzie wyhaczyć.
Schodzimy w dół, nie? Bo nas to skolapsują.
Tak, no. Dawaj.
Nie mam cegły tylko.
Dostał trzydzieści siedem. On jest sam chyba właśnie. Dostał. Zero ma. trzy, dwadzieścia H P ma dosłownie.
Leży, leży, leży.
Nice, nice, nice. Dobra. Kolejni. Się muszę leczyć.
Mam apte... Mam, mam launchpada dla ciebie jak coś.
To daj, launchpad już, bo każdy teraz będzie mają.
O, o, otworzyłem, otworzyłem, otworzyłem. Ja w lewą.
Musimy to przeżyć.
No, musimy. Gość leci z nami w ogóle.
Ja się turtluję, się leczę.
Idę.
No, we mnie prują.
Dobra, ja się lecę.
Dostał dwadzieścia trzy.
Okej.
Dobra, dobra, ja...
Masz tą apteczkę? Czy nie?
Nie, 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 nie dziękuję. Eee, chce mi odbić H G, ale ma problem. Double, double R P G w niego?
Dobra. Tak, tak, tak.
Ja, ja jestem ready, ready.
Daj tego.
trzy, cztery, hop. Ominęło.
Dostał, biała, aha.
Skolapsowali cię?
Tak.
A nie wiem skąd.
Tutaj jest pode mną. Przede mną jest centralnie.
No, u mnie leży.
Nice.
A cię dobił? Nie.
Nie, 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 nie. Możesz spróbować podnieść w sumie. Bo on jest tutaj gdzieś pod nami.
Chłopy lecą.
Lecą kolejni. Dawaj. Chill.
Tylko podłogi nie zabudowałem, stary.
Dobra. Mam pięćdziesiąt maców.
Eee, daj ci połowę. Ja mam spiderka.
Nie ma żadnych tej apteki, ani bandaży.
Eee, na górze chyba coś jest.
Dobra. To musimy po to iść.
Poczekaj.
To jest chłopiec.
Eee, jest lód, jest lód tutaj.
Dobra, idę, idę, idę. Lecę tym launchpadem.
Eee, ryby mam, ryby mam, ryby mam, stare, dla ciebie.
Okej.
Wywalam R P G, biorę ryby dla ciebie.
Mhm.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj już, dawaj.
Eee, wywaliłem. Dwie ryby.
Dobra. Musimy... Nie mam sto maców, nie? Musimy jakoś sobie poradzić.
Nie wiem, jestem w strefie, jestem.
Tak.
Gościa mamy tutaj pod sobą jak coś.
No, no, no.
Możemy go we dwóch słamsić w sumie.
Miałem dziesięć maców, nie? To musimy nawet chyba.
Aha, ja, ma, ja mogę ci dać ten. Yy...
Czekaj, to jest drzewo.
Łap, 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 łap.
Bije.
Dałem ci trzysta siedemdziesiąt metalu.
Dobra. Dzięki, dzięki. Są pod nami.
Biało, biało ma gościu. Chłop, chłop jest.
Są, dobra.
Biało ma. Nafita jest tutaj. Leży, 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 leży.
Nice, nice, nice.
Oj, heavy sniper poleciał, ja tam je zamknąłem, sorry.
Boże, tak. On w strefie jest.
Tutaj, patrz. Kolejny leci.
Na H G S, na H G S, uważaj. R P guj tam.
Nie mam R P G, bo już zabrałem ryby dla ciebie.
On spadł, leży, leży, leży. Dobra. Schodzę po lód.
Mam H G, mam H G tutaj jak coś.
Dobra. Ja idę już do ciebie.
Rozwaliłem launchpad, żeby mi nikt nie przejął H G. Ryba biało tam może być prawie.
Okej.
Ja nie mam matsu w ogóle jak coś. Ta, tam mam...
Dobra, to masz. Masz połowę, masz połowę tutaj wszystkiego.
Tylko że ja mam spiderkę, pamiętaj.
Aha, no tak.
Daj niżej trochę.
Dostał dwadzieścia trzy.
O kurde.
Odbija ci H G, odbija ci H G.
Tak, u mnie w boksie. On ma zero.
Dobra, nie, nie podniosę cię już.
Zginął, zginął. Nie.
Ja pierdzielę!
Ojajaj.
E, także bardzo dziękujemy za odcinek, było super. E, dzięki Michael za gierkę, wydaje mi się, że było mega fajnie. Michael, nie?
Tak.
Oddaliśmy wina po prostu, my, my z Michaelem nie chcieliśmy wygrać. E, chcieliśmy oddać winka po prostu, nie? Michael, nie? Tak, tak się umawialiśmy przed odcinkiem, że oddajemy po prostu wina.
No tak.